Jestem pewien, że nie klucz, bo to nie jest też... No to nie jest ważna skrzynka, no nie pamiętam, żeby ta skrzynka była jakaś ważna, żeby była istotna, żebym musiał tam jej używać czy coś. Tutaj coś jest? A, jeszcze jest tutaj w ogóle skrzynka i ją w ogóle przegapiłem za każdym razem, gdy tędy przechodziłem. W niej jest kolej pęk strzał, więc niech wam będzie, ale... No, chociaż wam pokażę, co tam jest. Jakby ktoś był ciekawy, to oczywiście mogę, no, u tego kogoś tę ciekawość zaspokoić. Jeśli pragniesz naszego skarbu, musisz walczyć, by otrzymać doń klucze, ukryte w każdej komnacie. Więc owszem, mamy teraz taką oto komnatę pełną drzwi na klucz zamkniętych, na taką kłódkę i jak mówię, żeby do skarbu dotrzeć, muszę mieć zebranych 7 kluczy minimum. Można mieć więcej, one tam się niby tam gdzieś indziej jeszcze przydają, ale jednak nie są one konieczne. Ja tylko chcę tych 7 użyć, żeby dostać się do skarbu i do niczego innego. Chyba w ogóle jeszcze, tak jak mówiłem, będzie jeden klucz jeszcze gdzieś tutaj, jeden klucz będzie gdzieś w tym miejscu, więc może użyję w takim razie lupy prawdy, bo ona to miejsce nam odkryje, tylko gdzie to jest? Gdzieś na suficie pamiętam, na suficie się patrzyło i tam powinna być dziura. Czekaj, tutaj coś jest? W tym pokoju? Chyba tam coś widzę. Tak, chyba widzę, że tam za tym, za paskiem magii jakby znika fragment sufitu, więc chyba tam muszę iść. Pamiętałem, że w suficie tam coś jest ukryte, tylko że nie pamiętałem gdzie konkretnie, że pomiędzy którymi drzwiami, więc owszem, to jest sekret. W nim będzie skrzynka jeszcze jedna, w niej będzie nasz siódmy klucz do zdobycia i to jest no ostatni, który mi się akurat przyda w tym miejscu. Teraz okej, Link, skocz ostrożnie na dół. No gdzie to jest dziura? Jejku, ona jest dużo węższa niż myślałem. Więc dobrze, to taki mały backtracking w sumie zaliczyłem, ale nie chciałem po tym wchodzić. Po co? W sumie po co? Przecież tam, no, poza tamtym sekretem nigdzie indziej na górze chyba nie ma nic. Chociaż mogę się mylić w sumie, nie wiem w sumie, czy jeszcze poza tym sekretem są jeszcze jakieś inne na suficie, że są jakieś może są skrzynki bardziej z rupiami, czy pękami strzał, czy czymś takim podobnym. Nie wiem w sumie, nie, szczerze nigdy tego nie sprawdzałem dokładnie. Więc dobrze, póki co idziemy na spokojnie wzdłuż tej ścieżki, przez te drzwi wyznaczonej. Tu już są chyba drzwi ostatnie. Jestem na środku i mamy nasz skarb w tej oto wielkiej skrzynce. I to jest rzecz, no, po którą głównie tutaj żem przyszedł. Jakby jest to zupełnie opcjonalne, ale wam to pokażę tak czy siak, bo to jest item, no jeden z kilku, które można w tej grze zdobyć i chciałem wszystkie też w tej grze jak najbardziej mieć zdobyte, no mieć je na końcu i tak dalej. I tak oto mam lodowe strzały. Ustaw je pod C, a twoje strzały zostaną wzmocnione. Jeśli trafią w cel, ten zamarznie.
Czyli jak trafią, to nie, ale jeżeli trafią, to owszem. Czyli owszem, musimy tutaj się nauczyć różnicy, że jak trafią, to nic się nie dzieje, są zwykłe, ale jak trafią, to jednak nie, zamarza, jest świetnie. Okej, wiem, nabijam się tylko z tej literówki, no ale no, przypuszczam, że takich się można oczywiście prędzej czy później spodziewać się, no w tym spolszczeniu. No nie, jest ono dobre, ale niedoskonałe, no tym bardziej też, że przecież oni w tym spolszczeniu tłumaczą anyways jako jakkolwiek, mimo że anyways bardziej znaczy coś na styl a zresztą, czy coś podobnego, ale oni to jakkolwiek tłumaczą, co jest trochę dziwne. Więc dobrze, to jest jakaś jest w ogóle skrzynka, jak widzę, którą przegapiłem w niej pęk strzał, znów to mi się nie przyda. Więc tak, to wszystko, co chciałem w tym miejscu zdobyć, więc może przy okazji jeszcze powiem trochę słów o naszym skarbie, o lodowych strzałach. Akurat one są również jednym z bardziej bezużytecznych itemów w tej grze, ponieważ no niby one, no to prawda, że one w walce mogą wroga zamrozić, jednakże po co wam te strzały, skoro mniej więcej macie orzechy deku, które też no dodatkowo w ogóle was nie będą kosztowały w ogóle magii, many czy tam czegoś innego. Orzechy deku nic nie kosztują, tylko tam orzecha marnujecie i to tyle. A no używając tej strzały, używacie i strzały, jeszcze tam pasek magii, tam jakąś część. No i efekty będą właściwie takie same, tak samo wam to zamrozi wroga właściwie na polu walki, no, znaczy no niby te strzały oczywiście biją większy damage no niż taki orzech, ale wciąż funkcja jest raczej podobna i najprościej mówiąc też właśnie poza tym zamrożeniem wrogów też te strzały w ogóle nie mają żadnych innych szczególnych funkcji w tej grze. To się akurat mocno zmienia w Majora's Mask, tam te strzały są na pewno bardziej ważne, tam no, służą do no, większej jakby ilości no, różnych rzeczy do wykonania, więc no, akurat tam strzały te lodowe są bardzo ważnym itemem. Tu z kolei nawet nie wiem, czy je pokażę do końca gry, bo nie sądzę, że kiedyś będzie potrzeba ich pokazywania tak czy siak. W ogóle nie wiem, czemu idę na piechotę, znaczy przypuszczam, żeby sobie dać czas na omówienie strzał, ale jak mówię, ich nie będę używał, one są słabe, znaczy no nie tyle słabe, co raczej mało użyteczne, więc nie ma co ich używać, więc tylko mi teraz zostało, no w końcu się posłuchać pana Mrauru, skoro wszystkim innym się zająłem, jak mówiłem wcześniej na początku, że będę mieć wszystkie skaltule, wszystkie medaliony, wszystkie części ekwipunku, wszystkie przedmioty, no jeszcze tu jest jeden, który mi został, ale akurat jego zgarnę teraz przy okazji, wchodząc no do świątyni czasu, jak nam Rauru nakazał. To taki mały spoiler, ale oczywiście jeszcze nie powiem konkretnie, co to będzie za item, ale no do tego dojdziemy. Nie ta melodia. Chciałem ten pieśń czasu zagrać, ale to przecież nie służy do tego, do przenoszenia się do teleportacji. Oczywiście mylę to z preludium światła. Czekałem na ciebie, Link.
No dzień dobry, Sheik! Link, bohater czasu. Pokonałeś wiele trudności i obudziłeś sześcioro mędrców. Teraz przed tobą ostatnie wyzwanie. Rozprawienie się z Ganondorfem, królem zła. Lecz przedtem mam ci coś do powiedzenia. Tylko tobie. Posłuchaj. Kolejna nieznana legenda o trójmocy, przekazywana w rodzie ludzi cienia Sheikahów. O, to już jest więcej legend w sumie, no to w takim razie się zamieniam w słuch. Jeśli poszukujesz Świętego Trójkąta, słuchaj uważnie. Miejsce spoczynku Świętego Trójkąta, Święte Królestwo, jest lustrem, które odbija to, co jest w sercu. Odbija serce tego, kto tam wkroczy. Jeśli to będzie złe serce, królestwo wypełni się złem. Jeśli czyste, królestwo będzie rajem. Trójmoc, Święty Trójkąt, jest wagą, nad której ważą się trzy siły. Moc, mądrość oraz odwaga. Jeśli serce tego, kto posiada Święty Trójkąt, ma wszystkie trzy siły wyrównane, ten ktoś otrzyma prawdziwą siłę, rządzenia wszystkim. Lecz jeśli serce tego kogoś nie równoważy tych sił, trójmoc rozdzieli się na trzy części: moc, mądrość i odwagę. Tylko jedna część pozostanie przy tym, kto dotknął trójmocy. Ta część, która reprezentuje to, w co ów ktoś bardzo wierzył. Jeśli ta osoba szuka prawdziwej siły, musi zdobyć dwie utracone części. Te dwie części będą w posiadaniu tych wybrańców przeznaczenia, którzy posiadać będą znak trójmocy na wierzchu dłoni. 7 lat temu Ganondorf, król złodziei, użył otwartych przez ciebie drzwi w Świątyni Czasu, by wejść do Świętego Królestwa. Lecz gdy położył ręce na trójmocy, legenda stała się faktem. Trójmoc rozpadła się na trzy części. Jedynie trójmoc mocy pozostała w rękach Ganondorfa. Trójmoc mocy! To brzmi trochę głupio. To takie trochę niby masło maślane, tylko że nie do końca. Taki trójmoc mocy bardziej by mi pasowało, że trójmoc może siły, czy trójmoc potęgi, bardziej takie coś. Trójmoc mocy, nie wiem. <laughs> To brzmi, nie wiem, jakoś tak... Nie wiem, tak, że nie mogę tego do końca brać na poważnie. No sorry. Siła tej części trójmocy pozwoliła mu stać się potężnym, złym królem, lecz jego ambicja nie została zaspokojona.
By zyskać całkowitą władzę nad światem, Ganondorf zaczął szukać tych wybrańców przeznaczenia, którzy posiadają pozostałe części. Tym, który posiada trójmoc odwagi. Jesteś ty, Link. O, to ja, czekaj, ja mam... Jakoś nie pamiętam, żebym miał ten znak trójmocy na dłoni, na wierzchu dłoni. A czy nie, może to gra pokazała kiedyś, ale tego nie wychwyciłem. Możliwe, nie wiem, ciężko ująć. Zaś tym, który posiada trójmoc mądrości, jest siódmy mędrzec, którego przeznaczeniem jest dowodzić resztą. I jestem nim ja! Tam, tam, tam! I jeszcze jedno! Jestem również Zeldą! Podwójne tam, tam, tam! I w tym momencie mi niesamowity ciężar spada, no po prostu ze mnie. No bo przez cały czas musiałem to ukrywać, że Sheik to Zelda, mimo że sam o tym doskonale wiedziałem. No bo po prostu ciężko było tego nie spoilerować przez ten cały czas. Zresztą pewnie nieraz niektórzy słyszeli, że mi to trochę czasami nie wychodziło najlepiej, no ale w końcu możemy no w końcu to zobaczyć, że Sheik to Zelda, wszystko jest jasne. Owszem, stoi przed nami, ona była Sheikiem cały ten czas, cały czas no nasze ruchy, nasze poczynania śledziła, więc jejku. No niby kopę lat bym mógł rzec, ale no skoro się nią spotykałem cały czas, no to nie do końca to się sprawdzi. Tutaj nie do końca to będzie pasowało. Przepraszam za to przebranie, ale to było konieczne, by ukryć się przed królem zła. Proszę, wybacz mi. Tamtego dnia, 7 lat temu, Ganondorf zaatakował zamek. Widziałem cię, jak wraz z moją opiekunką Impą uciekałyśmy z zamku. Myślałem, że powinnam powierzyć ci Okarynę. Myślałem, że to będzie najlepsze wyjście. Sądziłem, że jak długo Okaryna będzie w twoich rękach, tak długo Ganondorf nie wejdzie do Świętego Królestwa. Lecz stało się coś, czego się nie spodziewałam. Zaraz po tym, jak otworzyłeś wrota czasu, miecz mistrza wysłał cię do Świętego Królestwa.
Twój duch zastygł w Świętym Królestwie, a potem trójmoc wpadła w ręce Ganondorfa. Ruszył podbić Święte Królestwo. Ganondorf stał się złym królem, a Święte Królestwo stało się światem zła przez ten nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Dorastałem jako Sheikah, mając nadzieję, że powrócisz. Czekałem przez 7 lat. No i widzisz? Jestem! Cześć! Nie, ale co ważniejsze, ty jesteś! Przez 7 lat też ona żadnych znaków życia, żadnych oznak, nic takiego nie dawała, a nagle widzimy, że Sheik to Zelda. Nie wiem, cieszę się z tego jak najbardziej. A teraz wróciłeś. Nie, to ty wróciłaś! Ciemny wiek rządów Ganondorfa, złego króla, skończy się. Sześcioro mędrców otworzy zamknięte drzwi i uwięzi Ganondorfa w Świętym Królestwie. Wtedy zamknę drzwi do Świętego Królestwa, prowadzące z tego świata. Też ile razy mówił Święte Królestwo czy Świętego Królestwa? Nagle ona to powtarza strasznie często tę nazwę. Tak Ganondorf, zły król, zostanie stąd wypędzony. Link, by do tego doszło, znów potrzebna mi będzie twoja odwaga. Proszę, broń mnie, gdy będę działać. A oto broń, która może zniszczyć obronę złego króla. Moc dana wybrańcom. Święte, świetliste strzały. I to właśnie będzie nasz brakujący item, przedmiot w tamtym menu itemów. No gdzie jeszcze było dla niego miejsce pod lodową strzałą. Nie, mi się wydaje, że ten moment taki bardziej zasługuje na jakieś lepsze, dłuższe fanfary niż takie, które grają przy chociażby zdobyciu części serca, czy tam, znaczy skompletowaniu tam zbiornika, coś takiego. Nie wiem, trochę to mi się wydaje, że antyklimatyczne jest. Światło sprawiedliwych porazi zło... Koniec? <laughs> Koniec opisu, to był jakiś dziwnie krótki opis. Wiedziałem, że będzie, nie wiem, opis na 2 czy 3 ramki tych strzał świetlistych, a to nagle jest tylko jedna i bardzo krótkie zdanie to wszystko opisuje. Nie wiem, dziwne to jakoś było wszystko. Ten wstrząs! To niemożliwe! O, jesteś wielkiej, no, rupii takiej przezroczystej. Znam ten ból! Byłem w tym 5 razy, w tym, no, w takim podobnym jakby położeniu jak ty. Księżniczko Zeldo! Głupia zdrajczyni! No, jaka zdrajczyni, skoro ona nie była po jego stronie nigdy? No, przypuszczam, że król niby tam był, niby on mu ufał Ganondorfowi, ale wciąż. Unikałaś mojego pościgu przez 7 długich lat. Ale wreszcie zdjęłaś osłonę. Wiedziałem, że się pojawisz, jeśli pojawi się ten dzieciak. Moim jedynym błędem było niedocenienie potęgi tego dzieciaka.
W sumie to jest takie dziwne słowo, niedocenienie, bo aż trzy sylaby to jest nie. Niedocenienie. <laughs> Nie wiem. Nie. To nie jego mocy nie doceniłem, lecz potęgi trójmocy odwagi. Ale z trójmocą mądrości, którą ma Zelda. Gdy będę miał te dwie trójmoce, stanę się prawdziwym władcą świata. Jeśli chcesz ją uratować, przyjdź do mego zamku. No, a żebyś mój panie wiedział, że to zrobię. Oczywiście się tym już nie będę dzisiaj zajmować, bo i tak też dużo dzisiaj rzeczy zaliczyłem, czyli drugą połowę Świątyni Ducha, także tamto pole treningowe dla Gerudo, gdzie zdobyłem te całe strzały. Też no wszystkie inne tam rzeczy zebrałem w 100%, więc no jednak całkiem dużo postępów również dzisiaj mi się udało dokonać. I walkę z Ganondorfem sobie oczywiście zostawię na następny raz w Let's Playu. Oczywiście moim zagrajmy w Legend of Zelda Ocarina of Time. Oczywiście zamek jest tam. Tam dojdzie do, no tam prawdopodobnie dojdzie do walki z panem Ganondorfem. No ja już się jak najbardziej na tę walkę szykuję. Ale póki co, dziękuję wam za uwagę, CDDZeo. Na razie, moi drodzy, trzymajcie się i cześć.